Przyszedłem tutaj skopać ci tyłek i żuć gumę. I skończyła mi się guma.
Gra platformowa w pełnym trójwymiarze, gdzie głównym odbiorcą niekoniecznie muszą być najmłodsi gracze. Mowa o tytule wydanym przez Polaków, czyli Kangurku Kao z 2022 roku. Czy jest to nowa i lepsza wersja gry, tytułowy powrót legendy, czy dorównuje swoim protoplastom z początku milenium? I najważniejsze pytanie, czy nowy Kao jest tak grywalny i tak sentymentalny jak już klasyczne odsłony? Zaciekawiłem? No to wyruszmy w poszukiwania zaginionej siostry i ojca razem z tytułowym kangurkiem Kao. Siema, mam dzisiaj dla was pecetową wersję Kangurka Kao, więc rozsiądźcie się, by wam się dobrze słuchało, a mi opowiadało. 17 lat, tyle trzeba było czekać na nową odsłonę Kangurka Kao, ale pytanie, czy było warto? Zacznijmy od wprowadzenia. Gra zaczyna się od snu naszego głównego protagonisty, który ma też za zadanie pełnić rolę naszego samouczka i pokazać podstawowe mechaniki. Kao budzi się i chce uratować swoją siostrę, no bo ten sen był tak realistyczny, że musi być prawdą. Ta wyobraźnia dzieci. Jak to w grze głównie skierowanej dla młodszego gracza, Kao pyta się o zgodę swoją mamuśkę, czy może to zrobić, po czym ona oczywiście się zgadza, a my zaczynamy naszą przygodę. Naszym towarzyszem, a raczej nauczycielem jest mistrz walki Walt, który zna pewnych ludzi, zawsze służy radą i zawsze wie, gdzie podążać dalej. A i oczywiście rzecz oczywista dla tej serii, czyli nasz protagonista dostaje w swe łapy, a raczej na swoje łapy rękawice, do których jeszcze wrócę. Swoją przygodę zaczynamy od rodzinnego domu, a raczej wyspy Kangurka, gdzie oczywiście będzie kontynuowana nauka sterowania i mechanik gry. Głównym i najważniejszym celem jest zbieranie oto tych kamsztorków, które służą nam do odblokowywania drzwi do kolejnych poziomów. Nie powiem, że byłby to jakiś pomysł odkrywczy, ale z drugiej strony nie miałem sytuacji, by gra wymusiła na mnie powtarzanie jakiegoś etapu z powodu właśnie ich niedoboru. Wspomniane już wcześniej rękawice Kao nie są tylko przedmiotem kosmetycznym i nie służą tylko po to, by nasz kangurek ojojojoj nie pobijał sobie rączek, ale potrafią zasysać żywioły. Te żywioły? No cóż, nie zgadniecie, jest to ogień, lód, jak i wiatr. Co ważniejsze, ich zastosowanie i umiejętność odpowiedniego nimi żonglowania jest konieczna do rozwiązywania zagadek, jak i pchnięcia postępu fabularnego. Gra jest klasycznym platformerem, nie ma w niej nic odkrywczego i oryginalnego, ale już stare, utarte schematy. Oczywiście nie oznacza to, że jest to złe, bo znane mechaniki są wykorzystywane w sposób odpowiedni, taki jaki powinny być. Zbieramy monety, a raczej ich multum, diamenty, które po dziś dzień nie wiem po co są w ogóle w grze, walczymy z przeciwnikami, skaczemy z platformy na platformę, czyli klasyka. A i monety zbieramy po to, by ulepszyć naszego bohatera o dodatkowe skuchy życia czy stroje, jak na przykład klasyczny wygląd kangurka Kao. A jak już jesteśmy przy zagadkach, to one są proste. Od tego zacznę.
Poziom ich skomplikowania jest bardzo intuicyjny, jest niemal niemożliwe, by się zablokować, a dla młodszego grona odbiorców są idealnie zrównoważone. Natomiast co do ich pomysłowości, jestem pozytywnie zaskoczony. Kombinacje i używanie żywiołów to raz, ale mówiąc najprościej jak się da, jest to zrobione w taki sposób, by się nie nudziło i wiecie co? I się nie nudzi. Pułapki są zmyślne, nie frustrują, ale przy chwili nieuwagi można stracić życie. Do dyspozycji gracza dostajemy 4 światy i każdy z nich jest inny od poprzedniego. Dla mnie najładniejsza i najbardziej pomysłowa jest właśnie kraina lodowa, no bo po pierwsze śnieg w grach zawsze wygląda inaczej i jest ciekawy. Natomiast każda z wysp różni się od siebie wyglądowo, przeciwnikowo, jak i pomysłowo i gameplayowo. Wygląd, a raczej oprawa graficzna jest niezła, bez wodotrysków, ale wygląd jest spójny, kreskówkowy, no i po latach będzie wyglądał wciąż świeżo. Mega plusem i jak i kolejnym urozmaiceniem jest żonglowanie pomysłami gameplayu, że tak to nazwę. Większość gry, no cóż, będzie to klasyczny platformer 3D, gdzie chodzimy, walczymy, zbieramy, rozwiązujemy zagadki i tym podobne znane już nam do bólu utarte schematy. Ale żeby nas tym nie zanudzić, gra zmienia czasami konwencję, gdzie na przykład musimy uciekać od przeciwnika i jest to oczywiście inspirowane Crashem Bandicootem. Albo zjeżdżamy po lodowiskach z góry na dół, omijając przy tym różne przeszkody i zbierając różne barachło. Dodatkowo w grze mamy studnie, których poziom jest znacząco wyższy i pełni taką funkcję kolejnej odskoczni. Wodotrysków jeszcze nie koniec. Na końcu światów, czy tam wysp, mamy bossów i każdy z nich ma swoje fazy, inny pomysł na siebie i z każdym trzeba inaczej walczyć. Serio, grając nie czułem zmęczenia materiału, no bo gra nie ciśnie jednego i tego samego pomysłu do bólu, a co chwilę rzuci coś nowego, pokaże nową mechanikę, nowy pomysł i wiecie co? To działa. Pytanie, czy warto zagrać w nowego, starego Kangurka Kao? Tak, jest to dobra gra, skierowana dla młodszych graczy, ale też i starsi, i fani będą się naprawdę przy tym dobrze bawić. Ale, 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 żeby nie było, gra też ma parę istotnych wad. Pomimo tego, że grałem w grę po roku od premiery, wciąż w wersji PC-owej można napotkać na większe lub mniejsze błędy. A to czasami kangurek Kao gdzieś się zatnie i trzeba kombinować, by wyjść. Okej. A to jakaś animacja się zatnie i przedmiot czy przeciwnik po prostu zniknie? Okej. A to kamera czasami widzi tam, gdzie widzieć nie powinna, a przynajmniej my widzieć nie powinniśmy. Okej. Ale to są tylko pierdółki. Gorzej miałem z, nazwijmy to, linami do przemieszczania się pomiędzy platformami. Naprawdę, powinno to działać logicznie, intuicyjnie. I z reguły tak działa. Kangurek Kao, czyli nasz protagonista, właśnie przez tę linę, czy tam podwieszenie, powinien zmienić swoje położenie na wprost z punktu A do B. Prościzna.
I wiecie co? W 90% gry właśnie tak było, ale w 10% kangurek Kao, kiedy miał się puścić, przekręcał się o załóżmy 180 stopni i zamiast lecieć do przodu, leciał do tyłu albo w bok. Czy jest to irytujące? Tak, i to bardzo. Czy przeszkadzało mi to w ukończeniu gry? Tak, i to bardzo. Już mówię, o co mi chodzi. Jeden etap powtarzałem tak, no prawie godzinę, wiecie co? Bo za każdym razem kangurek Kao lądował w wodzie, a nie na tratwie, co oczywiście powodowało powtarzanie niemal całej sekwencji na czas. Gra też nie jest tytułem wybitnie długim, no bo przejście całej kampanii zajmuje coś około 6 godzin, a wyczyszczenie jej w 100% no to maks dycha. Z drugiej strony gra na premierę nie była w pełnej cenie, co oczywiście zasługuje na plus, a długość też nie jest wydłużona na siłę, co oczywiście spowodowałoby niepotrzebną frustrację graczy. Co lepsze, co fajniejsze, co naprawdę miłe, gra posiada pełną polską lokalizację z polskim dubbingiem, który wypada dobrze. Kangurek Kao, co ważne, był kiedyś też darmowy na Epiku i oczywiście mając ten tytuł za darmożkę, naprawdę szkoda byłoby nie skorzystać. Ja bawiłem się naprawdę dobrze. Małe studio zrobiło grę niewybitną, starając się nie wymyślać koła na nowo, a grę dobrą, ładną, z pomysłem i nie nudną, dając nam graczom w końcu nowego kangurka Kao. Jasne, jest parę niedociągnięć, niektóre rzeczy można byłoby zrobić inaczej, coś tam poprawić, ale to jest po prostu dobry tytuł. A teraz pytanie na koniec właśnie do was, czy wy graliście w nowego Torbacza, a może wspominacie stare części z nostalgią? A może ja bym zrobił retro Kangurku Kao?
Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do was. Rzecz jasna, zachęcam was do moich innych materiałów. Natomiast za dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się do następnego i cześć!
Nikt nie widział? O, miałem szczęście. Nie chciałbym, żeby to trafiło na Kangutuba.